W kolejnym odcinku, dzisiaj troszkę nietypowym. Yy, właśnie udało mi się pokonać dwóch czempionów i zajść dalej. Chciałem wam pokazać, co tu się znajduje. Mam jeszcze aż dwa y, odrzucenia śmierci, więc to może być dobry ranik, może dojdziemy do Hadesa. Chciałem wam to pokazać, do tego odpaliłem nagrywanie, więc nie, le lecimy od razu. Okej, tutaj będzie Cerberek.
Father must have put you up to this.
Hmm. Żeby przejść Cerberka, musimy znaleźć dla niego prezent. Co my tu mamy?
That.
Świątynia Styksu to jest. Dobra, gdzie by polecieć najpierw? Ja bym poleciał po H P. Szczury jakieś. Wybrzydłe. Tutaj ogólnie jest jakaś trucizna, która nas... O, dobra. Która nas może zatruć i wtedy musimy wypić to i się wyleczyć. Ciekawe. I właśnie tutaj mamy coś takiego, że nie ma jednej komnaty i od razu zdobywamy, tylko musimy przejść kilka. Coś ciekawe. Dobra. Zżygał się na nas, ale nic. Jeszcze odcinka z Dzidą chyba nie było, to akurat macie pokazane, jak ona też działa. Elegancko. Dobra, lecimy dalej. Kryształy co robiły. Pamiętam, ale się chyba nie dowiemy nawet. Oldzi. Chyba to będzie ostatnia? Wiem.
Uh. Oh, <laughs> it's just a tiny vermin.
Tylko malutki szkodnik. No ta. Gdzie on jest? O. Pojawił. Ale robi uniki. Rąbane. A nie mogę go trafić. Dobra. Zauroczmy go. I walimy. O. Dobra. Teraz trochę tak. Dawaj. Nie wchodzi.
Okej, lecimy po to, walimy w niego. O, o, o. One jeszcze trutkę robią. To jest niefajne.
Give it up.
Okej, ale leży.
So vicious and so tiny.
I wracamy. Nie było tutaj skarbu dla Cerbera. Musimy wejść znowu, ale może coś kupimy?
What's on offer here?
Lepsze. O kurcze. tysiąc dwieście za krew tytanów. Nie wiem, czy my będziemy tysiąc dwieście. Raczej nie.
Whoa. Oh, I hate this.
Oj, dostałem tą trutką.
Not bad.
Szybko wyleczyć. To ta trutka dużo bije. Trzeba to ogarniać. Mieć na uwadze, że może coś takiego się stać. Kolejne szczurki, kryształki. Walimy ich na szybko. Dipsy mamy niezłe, powiem wam. Za pierwszym razem jak byłem tutaj, to za drugim razem mi się udało znaleźć właśnie już ten prezent dla Cerbera. Nie wiem, jak będzie teraz. Pokazkę.
Found it fast this time.
Okej. O, jest. Też za drugim razem. Może to jest zawsze za drugim.
Deep within. Cerberus just loves the stuff.
O, i H P przywrócimy sobie. Elegancko.
Should I go fight some satyrs?
sześćset mamy. Kurde. Mogę już iść dalej, ale chcę jeszcze pójść do Afrodyty. Może do Artemidy też pójdziemy. Bo nieźle nam idzie, a zawsze to jakieś wzmocnienie będzie dodatkowe. Elegancko. Coś sprzedać możemy, ale ja nie chcę sprzedawać.
Wash up
Chcę iść dalej. No, szczury. O, dobra. Trafiłem. O.
Hey, my.
Kaska dodatkowa, mamy już prawie siedemset. Super, super. Dostajemy też plus dziesięć za każdą komnatę. Mam takie coś od y, Hermesa. Walmy tego szczura. Elegancko.
Jakieś wazony dwa tylko. Kupić. Następny dar będzie miał lepszą rzadkość. Koks. Lecimy dalej. Znowu krysztaliksy. O, jeszcze z tej strony. One mają chyba większy zasięg niż te, co my znamy. Użyjmy sobie zauroczenia. Ubijmy. Okej, nowy. Trzeba je zabijać. O, a to co za plujek? Halo, koleżko. Proszę na mnie nie pluć, bo to nie będzie miłe.
This temple is positively
Jeszcze krysztaliksy różne. Okej, walimy szczury. Zauroczenie. Oj, tu kryształ się pojawił, trzeba go najpierw. Dead. Dobra, elegancko.
In the name of Hades.
Imię Hadesa. Częściowa odporność na obrażenia. O, fajne, ale osłabienie trwa dłużej też jest fajne. Dobra, bierz to. Wracamy.
Down the chute.
Chyba nie będę szedł do tej... Ile mamy kasy? siedemset, co czas mało dostaliśmy. Do Ar na Artemidzie będzie boss, to chyba już wolę do Dionizosa iść. On nam to oferuje. Kurde, ale że kryształy tak na wejściu, jeszcze ten plujący? To nie jest dobre połączenie. Ale o, Adi. W trymiga. Szczursony. Walimy. Ciach. Bez podjazdu są.
Long way from home.
Daleko od domu. O, ten plujący jest straszny.
And
Chyba mnie właśnie czymś dziubnął. Więc... osiemset mamy nagle. Strasznie dziwne, kiedy my to zdobyliśmy. A, krysztaliks. Ten plujący jeszcze. To nie jest dobre połączenie. A. sto H P straciliśmy na nich.
no thanks.
Kurczaki. Nie no, że tu są same te małe? Waliło. Jezu. Jeszcze coś mi tu się wytentegowało. Trujące. Ała.
No jeszcze mi tu coś wybucha? Niepojęte. O, nie mogę go trafić. Jeszcze? Toż to skam jest jakiś. O kurde, krysztaliksy z tym. Dobra, zauroczmy jednego chociaż. Drugiego walimy.
Can't do that.
Okej. Udało się. Witam cię, Dionizosie. Ten nektarek, jak najbardziej. Jest, a to co? Nic ciekawego. Gdzie jest powrót? Tutaj jest powrót.
Enough of this place.
Dobrze, dobrze. Nie chce mi się do tej Artemidy. Chociaż nie wiem, co się stanie, jak tam wejdę. Możemy sobie kupić jakiegoś potężnego Hermesa za, za aż pięćset. Nie wiem, czemu takie drogie. Wzmocnienie za trzysta. Co to coś to daje ciekawego? O dwa levele podnosi. A, w ten sposób. Eee, to chcę. Czyć. To chcę.
Delicious.
Tak specjalny to jest to Q. To chcę. I chcę. O.
Pom power.
Mam dla ciebie coś.
Thank you, boy. I'm out.
I am out. To jest już powierzchnia? Pamiętam? Myślę, że możemy to wygrać. Uciec z podziemi. Kurczaki. Jeśli to już będzie Hades? Chyba tak. Tak, to jest Hades już. Mamy trzy życia tak jakby.
See.
Musi nam się udać.
You impertinent brat.
Shut up.
Teraz albo nigdy, widzowie.
You boy.
Gdzie jesteś, ojcze? Ładnie tak zachodzić od pleców własnego syna. O ty kurna gnojku.
O, zdążyłem uniknąć. Dobra, zauroczmy go. To chyba na niego niezbyt działa. Okej, jeszcze niewrażliwość se dał, skurczybyk. A co to za kość?
Within your house.
Okej.
That you could be useful here.
Nie. O nie, łucznicy.
Would that you could shut up and fight.
A.
I'm empty.
Spokojnie, spokojnie. Już ma pół H P tylko. Zauroczenie, kurna, nie w niego poszło chyba. Tak, poszło w tego łucznika. Jest bardzo niedobrze. Wtedy, o, bęben. Jeszcze z tych łuczników wypadają te małe gnojki. No i znowu zauroczenie nie w tego poszło. Czacha, idź stąd. A zabijmy go na szybko. Gdzie jest stary? Pijany. I can't. Why, kurwa, are you doing this? O, bęben. Dobra, jest wrażliwy. Hmm, jednak to nie jest takie proste, jak mi się wydawało za pierwszym razem, bo za pierwszym razem nawet nie doszłem do tego, że on tworzy se tych sługusów. Zauroczenie, no. Zauroczenie kolejne. Proszę mnie nie walić. Gdzie on jest? O. Jak ja go zabiję bez jeszcze straty żadnego tego, to już będzie hit totalny. To wtedy będę mógł powiedzieć, że jestem dobry w tą grę. Bo umrę bez żadnej straty. Nieważne. Tego nie było. Co teraz?
To have been brought this low by my own ungrateful child. I would expect such treatment.
Hades się bardzo zdenerwował. O co? To... Ale jak to tak? To nie miało tak wyglądać. No to teraz jestem trochę zaskoczony zostałem. Co to za kolumny ognia? O kur... No mać. Coś mnie złapało tam jeszcze. Nie no. Jest niepojęte. Starego powaliło na starość.
Let's have that bed, boy.
Znowu. Co innego zrobię. O, o bęben. O, bęben. Nie jest kolorowo. No co mnie to bije?
Yet.
Mam nadzieję, że trzeciej formy nie będzie. Pozytywne rokowanie. Co to w ogóle znaczy? Halo?
You.
Nie. Nie będzie trzeciej.
How?
I told you that I would, Father.
Wait. Wait, just... If you... If you find her. If you somehow find her.
What?
Cerber ma się dobrze.
I owe you any favors here. Now answer me one question.
I know your question, boy.
Persephone. My mother.
I... Blood and darkness. There is no escape.
Udało się.
Good.
Coś jeszcze będzie? Rekord. trzydzieści sześć minut. Myślę, że to niezły czas. Wieczna włócznia. Jak widzicie, jest to moja pierwsza wygrana. Uuu. Pierwsza z wielu. O!
Rafa shuddered just.
Krew Tytanów. I co teraz? Hmm. Halo? I? Gdzie ja mam iść? Troszkę nie rozumiem. A, dobra. Tutaj to było. Co teraz się stanie? Już wyszliśmy z podziemi.
I made it. Beyond the frozen road, await the first glimpse of the sun to your left, then onward through the cold.
W Grecji.
Sure hope this works, Nyx.
No też scena. Zobaczcie, jakie fajne ślady robiłem. Jeśli w grze są ślady na śniegu, to musi być dobra gra, pamiętajcie. Tak się ocenia gry.
The surface, windswept, racked by
It's beautiful. Uh,
Slalom. Robi.
that thing. That's the sun.
Faktycznie wygląda jak słońce. Hmm.
Is this? It can't.
Who's there?
Um, hello?
Pray, who might you be wandering all the way out here? You're trespassing.
Um, you must be Persephone. My name is Zach.
What? How dare! Get out of
No, so then you are her. I, I don't care if you hate me, but I'm not leaving until I get some answers. I never even knew you existed.
You died. You... You died. Those burning feet, they sputtered out when you were
I died? I died? What, you mean permanently died? But I'm alive. Oh, gods.
alive. Zagreus, he even kept your name. You live. How can this be? You live. You live.
Mother.
In short, I beat him, finally, though he did everything he could to prevent our meeting here like this. But there's something he wanted me to tell you in the end. He said to tell you Cerberus is doing very well.
Ah, he told you that, did he? That's good. That's good. Though, tell me something, Zagreus. How is it that you found me? To have journeyed all this way? I suppose...
Nie było tak ciężko, tylko trzydzieści razy próbowałem.
Oh, it's... Guess I'm just a little tired, that's all. Not accustomed to the weather, as I think you call it.
No. No, that isn't it. It's...
Nie? Czemu nie?
Really, you're <laughs> kicking me out.
The fates are cruel, Zagreus. You're bound to that place. Same as your father. So they would have us say goodbye.
To skoro jestem przywiązany do tamtego miejsca, to czemu bogowie chcieli, żebym tu przyszedł?
But then it breaks.
No, I can come back.
Nie.
I can come back. Now that I found you, he... Maybe he'll just let me come back.
You tell him I demand it. And I demand he also tell me how come he, or for that matter Nyx, never sent notice that you lived.
No i wszyscy bogowie się dowiedzieli, a nie wiedziała?
This is all right, Cerberus. But I was so naive to think that you were different.
Też jest dziwne.
I'll tell him. I'll tell him.
Hmm.
I feel awful.
The Styx shall take you then. Oh, Zagreus. Farewell, my son.
However long it takes.
Ja pierdykam.
Can't hold on. Uh, Mother, I have to get back there.
Hmm.
He's finally returned. You are late, boy. Have you any idea what time it is?
No.
To jest godzina.
Wait, what? I vanquished you in single combat and finally found...
Ha! <laughs> Nonsense.
You can't be serious. You're going to pretend as though it never happened. She wants answers, same as I do.
Silence. This discussion is over. I
I know where we can continue this discussion then.
Say, Orpheus, you wouldn't happen to know the nymph Eurydice, would you? Tall wood...
What? Why, yes, I know Eurydice. Oh, I...
I saw her, mate, in Asphodel. She's doing fine up there, all on her own.
We more than knew each other, Zagreus. We were husband and wife. She was my muse. To think that we are...
Ah, well, don't you have a message I could bring to her up?
I do not wish to trouble her again, my friend. Speak not to her of me.
You can't be serious.
Child, your father fell to you as once his father fell to him, although you were substantially more merciful. I know it is a bitter victory at best, though tell...
I did. I... She was there. She was where you said she'd be, and more than I imagined, but I had so little time with her. I can't survive up there for very long. What?
Oh, my child, I say this seldomly, but I did not know, or I did not wish to believe. Though sir,
My father's fate. But he was smugly waiting for me up there and seemed quite healthy all in all. Though maybe the farther we get from this realm, the worse we get. Because he cast his lot.
so I now presume you are bound to this realm by powers greater even than mine. Tell me something. If you knew that you could only see Persephone for but a moment's time, would you still make the journey to her there?
Yes. Yes, I would. I had so many questions left for her.
Then go and ask them, child. Steady your resolve and find her there again. And use well what brief time you have with one another whilst you can, as mortals do.
As mortals do.
A na pewno nam się uda drugi raz pokonać na razie. Jak to było takie ciężkie.
I found her, sir. My mother, she's alive and well, and...
You really made it all the way? You must have gotten past your father. That's amazing, lad.
She was... she was great. Nothing like father, more like you a little bit, I guess. Though being on the surface, it just seemed to suck the life right out of
But then you had a little time at least. Sounds like you have unfinished business with her there. You got to her this once.
Pewnie.
I have to speak with her. Um, Miss Dusa?
P- Prince, I'm really.
Thanks, Miss Dusa.
Elegancko. Chodźmy jeszcze do naszego pokoju. Tu były. Zajrzyjmy jeszcze do koleżki tutaj, czy ma coś do zrobienia fajnego.
Wasn't the old...
Pięć kluczy za nektarek.
I'll buy that.
Było sto tych za diament. Kurde, mam dziewięćdziesiąt trzy. Czy mogę kupić? Pokażę jeszcze. Zbyt. Chodźmy po prostu tutaj. Odbierzmy nagrody.
The prophecy has been fulfilled.
tysiąc coś. dziesięć krytanów za przejście każdą bronią. tysiąc możemy. Tak. I tak. Kolejne odrzucenie śmierci. Zarąbiście, no to.
As many chances as it takes.
O, dwudziesta szósta próba. Dopiero się udało. Dobry wynik? Nie wiem, wy to ocencie. Ja się na razie z wami żegnam. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Narka.